Pasta na bazie nasion Cicer arietinum stabilizowana kwasem 2-hydroksy-1,2,3-trikarboksylowym. Odseparuj nasiona ciecierzycy pospolitej od medium, stanowiącego wodny roztwór soli, białek i oligosacharydów. Umieść nasiona w komorze urządzenia rozdrabniającego. Rozpocznij proces mechanicznej dezintegracji surowca bogatego w globuliny, albuminy i skrobię. Dodaj kilka jednostek wcześniej odseparowanego medium, co poprawi reologię pasty i umożliwi emulgację. Przeprowadź powtórną homogenizację. Dodaj sok z Citrus limon, źródło kwasu cytrynowego, w celu regulacji pH, zwiększenia trwałości oraz wzmocnienia profilu smakowego. Wprowadź segment cebuli Allium sativum, bogaty w prekursor allicyny zapewniającej ostry smak i zapach. Dodaj rozdrobnione, prażone nasiona Sesamum indicum o charakterystycznym, lekko orzechowym aromacie. Dodaj chlorek sodu, zmielone, suszone owoce Piper nigrum, sproszkowane nasiona Cuminum cyminum i tłuszcz roślinny tłoczony z owoców Olea europaea. Przeprowadź finalną homogenizację. Proces kończy się uzyskaniem pseudoplastycznej pasty gotowej do spożycia lub dalszego zastosowania kulinarnego.